Czy słyszałeś kiedyś o figurze, jaką jest planche?
Aż 87% ankietowanych przez nas osób podczas nauki doznało kontuzji.
Jeśli chciałbyś nauczyć się tego elementu poprawnie, konieczne jest, abyś wiedział, jak trenować. Poradniki są dobrym rozwiązaniem, ale nie zapewnią Ci kompleksowej wiedzy, jaką da Ci nasz e-book.
Dzięki niemu nie tylko poznasz wszelkie aspekty technicznej progresji, ale dowiesz się, jak świadomie analizować błędy i wyciągać z nich wnioski. Poruszyliśmy w nim całkowicie zapomniany temat, czyli temat prewencji.
Dodatkowo zawarliśmy w nim mnóstwo ciekawostek, przedstawiliśmy trudniejsze wariacje, pompki, presy, a także stworzyliśmy specjalnie dedykowany do tego atlas ćwiczeń. Otrzymasz wskazówki odnośnie programowania treningu pod kątem tego elementu, a także kilkanaście przykładowych rutyn w zależności od stopnia zaawansowania. A to wszystko wzbogacone jest filmami z prezentacją wszystkich ćwiczeń. Opanowanie planche sprawi, że zaczniesz inaczej postrzegać siebie jako sportowca. Dołącz do elitarnej grupy ludzi wykonujących ten element.